Cześć! E, miałam dzisiaj do Was przyjść z zupełnie innym tematem, e, ale wczoraj e, w trakcie, wiadomo, porannego e, przeglądania prasy internetowej trafiłam na artykuł, to bodajże była Gazeta Wyborcza albo Duży Format, no w każdym razie Agora. I to był nawet nie artykuł, tylko to był wywiad z mamą trójki dzieci, w tym dziesięcioletniej dziewczynki, która trafiła do szpitala psychiatrycznego z powodu jakby nie jakiejś choroby psychicznej, tylko z powodu swojego uzależnienia. I słowo uzależnienie brzmi dosyć dziwnie w kontekście dziecka dziesięcioletniego. W ogóle myślę w kontekście takiego małego dziecka. Wywiad był na temat uzależnienia od mediów, w tym wypadku od internetu samego w sobie, od przeglądania tego internetu na telefonie, na tablecie, o jakby negatywnym wpływie mediów. I chciałabym bardzo ten temat poruszyć, ponieważ uważam, że jest bardzo, bardzo ważny i bardzo aktualny. Ale od razu chciałabym zacząć, bo w takiej debacie publicznej w dzisiejszych czasach na temat właśnie mediów są dwa obozy. Jeden obóz jest taki bardzo radykalny, wiecie, zero bajek, nie? Najlepiej to do piętnastego roku życia zero telewizji, nie wiem, zamknijmy się w lepiankach. A drugi obóz z kolei jest zbyt taki moim zdaniem luźny. A, godzinka dziennie dwulatkowi nic nie zaszkodzi. No przecież dziecko śpi normalnie. A przecież jest wszystko w porządku. No ja nie widzę żadnych objawów. Wszystko jest okej, tak? Mm, czyli z jednej strony mamy taką nadmierną przesadę i, i coś, co w naszym dzisiejszym świecie moim zdaniem po prostu nie funkcjonuje. A z drugiej strony mamy nadmierny luz, który moim zdaniem jest właśnie charakterystyką naszych czasów i, i głównie tego, jak zmieniło się rodzicielstwo, jak zmieniło się postrzeganie rodzicielstwa, moim zdaniem nie do końca w dobry sposób. E, oczywiście mówimy tu na konkretnym przykładzie, nie mówię o ogóle rodziców. E, więc może najpierw jakby prześledźmy sobie, jeszcze pokrótce powiem o tym wywiadzie. E, ogólnie wywiad jest no mocno przygnębiający, ponieważ e, matka, z wywiadu możemy wywnioskować, że tam nie ma ojca, tak? Jakby to jest samotna matka trójki dzieci, bo gdzieś się przewijają jej rodzice jako dziadkowie, natomiast nie ma tu żadnego wspomnianego ojca. E, więc tym bardziej myślę, że matce jest ciężko. E, I było tam właśnie wspomniane o tym, że mm, to, że zamknęła swoje dziecko na tym oddziale psychiatrycznym, tam był okres bodajże miesiąca, od lutego do marca, że to jest jakby jej porażka rodzicielska, ale ona um, nie była w stanie już wymyślić nic innego, tak? Jakby to była ta ostatnia deska rachunku, ratunku. I co znamienne moim zdaniem, jest tam taki drobny fragment y, o dziadkach, do których ona wywiozła w pewnym momencie jeszcze przed tym szpitalem psychiatrycznym, wywiozła tą córkę I kategorycznie powiedziała tym dziadkom, że jakby no córka ma problem, chodzą do psychologa, sprawa jest poważna, absolutny zakaz bajek, internetu, wszystkiego. No i okazało się, że rzeczywiście dziadkowie machnęli na to, na to ręką, co jak wiemy jest znamienne dla większości dziadków, że oni wiedzą lepiej. No i oczywiście pozwolili na ten niekontrolowany dostęp do internetu. I jak wiemy, no skończyło się tragicznie na zasadzie, że ta wizja tego szpitala psychiatrycznego i tej hospitalizacji w tym szpitalu była po prostu potrzebna jak najszybciej. Jeszcze bardzo przytłaczająca rzecz, ja potem sprawdziłam to, jakby pogrzebałam troszeczkę, zrobiłam research i sprawdziłam statystyki i faktycznie szpitale psych- psychiatryczne dla dzieci są obecnie wyjątkowo przepełnione. Nie zrzucimy tutaj całej winy na internet. Dużo, znaczy dużo, no też nie chcę używać tego słowa, myślę, że część dzieci po prostu ma zaburzenia natury psychicznej o innym podłożu, wcale nie jakby bodźcowane gdzieś tam z zewnątrz. Natomiast ten odsetek właśnie dzieci, które się zmagają z uzależnieniem od internetu, dzieci, tak, jest ogromny i to też gdzieś pośrednio potem wpływa na statystykę nastolatków, która jest coraz większa, nastolatków, które popełniają samobójstwa, model rodziny, to się wszystko nakłada, ale na razie skupmy się na tych mediach. Sam już idea tego, że dzieci trafiają na, do takiego szpitala ze względu na uzależnienie od internetu, po prostu wskazuje na to, że problem jest, problem jest poważny i myślę, że machanie ręką na dziecko kilkuletnie, takie załóżmy do przedszkola, to jest po prostu, które ogląda ileś tam więcej niż godzinę dziennie bajek, to jest po prostu gruba przesada. Gruba przesada to machanie ręką na to, tak, żeby nie było wątpliwości. No i teraz może zacznijmy od mojego gdzieś tam stanowiska, takiego dosyć... Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który nigdy nie puścił dziecku bajki. Ja nie jestem w obozie ludzi z lepianek, media nas otaczają, taką mamy rzeczywistość. Myślę, że też owoc, owoc zakazany smakuje najlepiej, więc nie należy dziecku jakby zakazywać definitywnie, ale to też wszystko zależy od wieku. Franek zawsze był wymagającym dzieckiem, wiecie, oglądacie nasze filmiki. Natomiast tej telewizji też, jak mówiłam w odcinku z bajkami, bardzo długo nam się udało unikać w ogóle. Teraz Franek zaraz w wakacje będzie miał trzy lata i tryb jest taki, za to też niektóre moje znajome uśmiechają się z politowaniem, w tygodniu nie ogląda bajek w ogóle. Okej, to jest moja gdzieś tam wewnętrzna regulacja, ale to wcale nie jest jakieś trudne. Wstajemy rano, a wiecie, jest chwila czasu na zabawę przed żłobkiem, przed naszą pracą. Um, jest czas na śniadanie, na ubranie się i zaraz wychodzimy, tak? Nie ma tego czasu na bajki. To nie jest jakaś rodzicielska akrobacja, żeby w momencie, kiedy, nie wiem, ja idę pod prysznic, Franek się bawi sam. Oczywiście on niestety nie jest skłonny bawić się długo sam, ale umówmy się, no ja nie biorę prysznica pięćdziesiąt minut. Um, Umalować się, maluję z nim w salonie, rozmawiamy sobie, to też już jest duże, yy, myślące dziecko. No i potem on jest w żłobku, gdzie wiadomo jest tyle tych atrakcji, w ogóle nie ma jakby instytucji telewizora. Yy, Natomiast ze żłobka docieramy do domu mniej więcej między szesnastą trzydzieści a siedemnastą. Franek chodzi spać około dwudziestej, więc właśnie tego czasu jest gdzieś tam mało. Więc jakby tych bajek nie potrzebujemy, ogląda bajki w weekend, tak? I gdzieś tam moim zdaniem znamienne jest to, że właśnie mam znajome, które uśmiechają się, że no jak to, no przecież w ogóle to jestem ta okropna matka. No ja nie uważam, żebym była właśnie na tym biegunie takim ludzi szurniętych, że zero bajek. Natomiast uważam, że pewna regulacja i zasada co do tego, ile tego się powinno oglądać, a nawet nie bajek samych, tylko w ogóle yy, właśnie clue tego wywiadu jest, jest to, że yy, to nie chodziło nawet o bajki, to chodziło o dostęp do internetu, tak? Internetu, który jest niekontrolowany, w którym mamy niekontrolowane treści, niekontrolowane ilości informacji i dziesięcioletnie dziecko, które ma dostęp do czegoś takiego, nie jest w stanie tego przefiltrować, nie jest w stanie tego zrozumieć, nie jest w stanie tego jakby ogarnąć, yy, skonkretyzować tej wiedzy, uszeregować gdzieś tam tych wszystkich informacji, które dostaje, no po prostu yy, nie. I jakby to w tym dziecku z wywiadu jakby wywołało takie zachowania agresywne, tam doszło wręcz do tego, że ta dziesięciolatka złapała za nóż. Na szczęście się nic nie wydarzyło, ale złapała za ten nóż, to jest w ogóle... Mm, dlatego tym bardziej, jeśli mówimy tyle o tym, o tym, że ten problem jest, to tym bardziej bagatelizowanie tego i machanie to ręką wydaje mi się po prostu głupie i nieodpowiedzialne. Eee, I wracając jeszcze właśnie do znaku naszych czasów. Wiem, że to źle zabrzmi, bo jak wiecie, ja też jestem zwolenniczką tego, że każdy potrzebuje mieć czas dla siebie. Eee, fajnie jest wyjść gdzieś razem, spędzić czas bez dziecka, mieć ten czas bez dziecka też w ciągu dnia. I ja to, wierzcie mi, absolutnie rozumiem. Nigdy nie powiem, że <laughs> nie, no wiecie, ja to jestem matka sto procent i w ogóle mój własny czas i moje własne potrzeby nie istnieją, jest tylko dziecko, dziecko, bo to jest nieprawda, tak? Ale jest cienka gdzieś tam granica między tym, że ja potrzebuję swojej przestrzeni, potrzebuję przestrzeni z partnerem, a tym, że po prostu moje dziecko zbywam. Bo chcę coś zrobić dla siebie i kosztem jakby mojej egoistycznej potrzeby pozbywam się dziecka, daję mu po prostu telefon, tak? Bo to procentuje. To nie jest coś, co okej, teraz nie wypłynie, bo teraz jest fajnie, ale za rok, dwa dzieci się szybko przyzwyczajają, tak? To nie jest tak, że... E, ja też czasem widzę po Franku, chociaż wiecie, on mało tego ogląda, ale obejrzy dwie bajki i widzę, że już go korci. Już czasem robi taką minę, chce zrobić awanturę, teraz już jest trochę lepiej, ale był taki okres, kiedy by się awanturował. To jest w ogóle abstrakcja, żeby moje dziecko się awanturowało, przeżywało jakieś negatywne emocje, bo nie może sobie pooglądać telewizji. No, nie chciałabym doprowadzić do takiej granicy i yy, naprawdę do pewnego Wieku, jeśli dziecko nie ma pewnych pokus i nie zdaje sobie sprawy z tego, e, z tego, że właśnie może siedzieć i oglądać telewizję, to jeśli nie ma tego pokazanego, to mu tego nie brakuje, więc sprawa jakby poniekąd do pewnego wieku się załatwia sama. Oczywiście im dalej w las, tym lepiej, znaczy tym gorzej, przepraszam. Eee, I jakby ja sobie zdaję sprawę z tego, że za kilka lat e, czeka nas taka rozterka, wiecie, pierwszy telefon, właśnie może jakiś pierwszy tablet, pierwszy coś i tak dalej. Natomiast po prostu trzeba zdać sobie sprawę z tego, że to jest nasza, jako rodziców, odpowiedzialność społeczna. I, na, i społeczna, i nas jako rodziców, tak? To, co my robimy teraz naszym dzieciom, to wszystko ma znaczenie, wszystko ma wpływ i to nie, no jakby to jest życie, to nie trzeba do tego jakiejś domorosłej psychologii. Mm, jeszcze jest taki argument, który mnie wyjątkowo śmieszy e, i potem w ramach researchu e, przy tym wywiadzie też e, gdzieś tam znalazłam, powiedzmy, potwierdzenie moich myśli. Wiecie, no nie będzie miało tego telefonu, będzie w tyle. Nie będzie potrafiło sobie poradzić. No bo teraz jest wszędzie ten internet, te media, no i dziecko, które nie ma do tego dostępu, no to o czym dziecko w ogóle będzie rozmawiało w przedszkolu? No, że nie wiem, nie zna Spidermana. Naprawdę? Jakby serio? Wierzycie w to, że e, dziecko, które nie wie, kim jest Spider-Man, jest gorsze i wybrakowane? Jeśli wierzycie w to, że nie będą miały dzieci o czym ze sobą rozmawiać, to znaczy, że my to zrobiliśmy. Dzieci zawsze znajdą sposób na zabawę, gdy są same. E, I bardzo fajne gdzieś tam trafiłam na... Ludzie też podawali różne przykłady. E, Był przykład wywiadu z facetem, który jest szefem jednej z największych firm w Dolinie Krzemowej, który właśnie był zapytany o to, ponieważ okazało się, że jego czternastoletni syn nie ma komórki. Znaczy nie ma smartfona, o tak. Nie to, że nie ma komórki, tylko nie ma smartfona z wszystkimi aplikacjami, dostępem do internetu i tak dalej. Wszyscy się dziwili, jak to, no słuchaj, no ty jesteś szefem takiej firmy, która wyznacza te kierunki właśnie w technologiach. Jak to, że twoje dziecko z tego nie korzysta? I on powiedział bardzo prostą rzecz. Po pierwsze, technologie w pewnym sensie są dla idiotów. Jeśli dasz dziecku telefon, to nie jest to na tyle skomplikowana maszyna, żeby inteligentne dziecko z prawidłowo rozwiniętym umysłem sobie tego nie opanowało w jeden dzień. Ono nie musi tego opanować w wieku roku. Jak dostanie pięć, jak pięciolatek dostanie ten telefon, czy dziesięcio, czy piętnastolatek, mniej więcej w tym samym tempie to opanuje. To nie jest wyższa matematyka. I jeszcze podał taki przykład, właśnie mówi, słuchajcie, ja się wychowałem na amerykańskiej wsi zabitej dechami, miałem patyki i biegałem i wiecie, waliłem w rynnę i udawałem, że to miecz. A jestem szefem teraz takiej firmy, tak, technologicznej, która właśnie wyznacza te trendy w, w nowym po prostu świecie.
I doszedłem do tego nie mając smartfona, nie mając tabletu, nie mając internetu, bo to nie były jeszcze w ogóle te czasy, tak? Yy, będąc normalnym, zwykłym, randomowym dzieckiem, doszedłem do tego, co teraz mam, więc czemu nasze dzieci miałyby tego nie powtórzyć? To znaczy, że co? Że są głupsze, gorsze, no to jakby my odpowiadamy za ich rozwój. Um, I jakby, no już nie wspominając o, wiecie, jakby kwestiach poznawczych, że jakby dzieci bombardowane przez zbyt dużą ilość informacji mają problemy ze skupieniem, z nauką, to, to wszystko jest jakby, no nie można ignorować tego, co się dzieje, tak? Należy, jako świadomi ludzie, no inteligentni ludzie, chyba zdajemy sobie sprawę, że ten jakby problem nie wziął się znikąd, no jakby problem uzależnień, problem właśnie internetu, problem tego, że dzieci się gorzej uczą, mają problemy ze skupieniem, mają problemy z mm, jakby interakcjami międzyludzkimi. To jest <clears throat> zasługa mediów, to jest zasługa nas rodziców, którzy gdzieś tam ponieśliśmy jakąś porażkę wychowawczą, e, przesadzając po prostu w drugą stronę, czy to dla własnej wygody, czy właśnie z pobudek takich, że chcemy zapewnić dzieciom lepszy start, no jakby powodów jest milion, tak, ale, e, ale efekty gdzieś tam są e, takie same. I nie wiem, no moim zdaniem to jest strasznie ciężkie. Nam już jest gdzieś tam, może nie ciężko, ale to już jest kwestia wyboru, tak? Teraz już zaczęliśmy wychowywać nasze dziecko, wychowujemy je w pewnej ideologii właśnie y, dotyczącej żywienia, dotyczącej właśnie y, obchodzenia się z mediami i im dalej, tym będzie to cięższe i pewnie sobie za, nie wiem, rok, dwa nagramy taki filmik jeszcze jeden, y, jak, jak nam idzie. Y, I nie uważam się za osobę świętą i myślę, że wiele razy będę się sama ze sobą łamała i wahała. Natomiast na pewno nie przejdę na stronę pełnej ignorancji, udawania, że problemu nie ma i że gdybym teraz Frankowi codziennie puściła trzy godziny bajki, nawet na raty, to że nie będzie miało to na niego wpływu, bo na pewno będzie miało to na niego wpływ teraz czy później. Nie potrzebuję tego, nie chcę tego fundować swojemu dziecku, to jest jakby moja kwestia wyboru. I oczywiście nie popadamy, tak jak mówię, w skrajności. Nie każde dziecko wyląduje w szpitalu psychiatrycznym z tego powodu, bo jak wiemy, do uzależnień też często, nie zawsze, ale jest coś takiego jak pewna predyspozycja, tak? Jedni ludzie się szybciej uzależniają, drudzy wolniej. Natomiast no, nie bez powodu, tam jeszcze był przytoczony taki przykład, że mm, dzieci e, na przykład do przedszkola przychodzą i dziecko, które ma zaledwie trzy lata, podobno od piątej rano dostaje telefon i siedzi, bardzo słabo mówi, ma ograniczony zasób słów i, i jakby jest na pewno już przez to bardzo okaleczone w pewien sposób, że ma dostęp do tego telefonu. Mm, więc to też właśnie tutaj nie ma wpływu. Zresztą bardzo ciekawą rzecz jakby Nie związane już z rodzicielstwem, ale jakby gdzieś tam z konsekwencjami tego wszystkiego. Jest teraz ten nowy Big Brother. Ja go niestety nie oglądam. Znaczy stety, niestety, ale pierwszego Big Brothera kiedyś oglądałam. I tam pada mnóstwo zarzutów, że w ogóle ta sezon jest beznadziejny, że ci ludzie są beznadziejnie ustawieni i tak dalej. Ale co znamienne, co się powtarza w wielu, wielu, właściwie w każdym komentarzu, że ci ludzie pozbawieni telefonów, pozbawieni internetu, pozbawieni smartfonów, nie mają co robić, nie mają pomysłu na siebie, nie mają pomysłu na spędzenie czasu, nie rozmawiają ze sobą. W każdym razie powtórzę jeszcze tutaj cały taki blok słowny, e, że pozbawienie internetu, właśnie pozbawienie tych nowych mediów, nie potrafią ze sobą ani współpracować, ani ze sobą rozmawiać, e, no nie, właściwie funkcjonują troszeczkę tak jak zombie. E, I z tego e, moim zdaniem to jest bardzo głęboka i już widoczna konsekwencja w życiu dorosłym tego wszystkiego, co nastąpiło. Nieograniczonego, niekontrolowanego, nieinteligentnego e, dostępu do po prostu nowych technologii, których najwyraźniej e, ci ludzie nie byli w stanie normalnie używać. E, teraz jest mnóstwo takich inicjatyw, wiecie, że właśnie w szkołach już są zakazane telefony. Są ludzie, którzy się burzą, że jak to, że dziecko nie może mieć ze sobą telefonu. Naprawdę? Jakby myślicie, że waszemu dziecku w trakcie lekcji, w tym czasie, kiedy powinno spędzać czas z innymi dziećmi lub siedzieć na lekcji, słuchać, jest im potrzebny telefon? Oczywiście, jestem w stanie zrozumieć, że dzisiejsze telefony to bezpieczeństwo. Dziecko może mieć ze sobą, zostawić w szatni, nie ma problemu. Jakby musimy zacząć myśleć odpowiedzialnie, odpowiedzialnie za swoje dzieci, za jakiś tam rozwój ee, i trochę jestem taka, wiecie, wzburzona, bo ten artykuł po prostu mną strasznie wzburzył i ignorancja ludzi mnie strasznie denerwuje i gdzieś tam zamykanie oczu na to, że po prostu pewnych problemów nie ma, lub właśnie przesada w drugą stronę, że udawanie, że nie żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, tylko żyjemy w glinianej lepiance. To też mnie strasznie mierdzi. Więc tą konkluzją zakończmy i mamy tylko nadzieję, że ten cały mój wywód i bardzo długie bla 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 się zapisało. Ja uciekam do pracy, tak, prawdziwej fizycznej pracy. I mam nadzieję, że jeszcze może gdzieś ten temat pociągniemy. Nie chcę też, żeby ten film był jakiś taki mega, mega długi. Dlatego się staram jakoś tak, nie wiem, to wszystko skondensować, ale wiecie, ja zawsze mam jeszcze milion rzeczy do powiedzenia i te filmy trwałyby wszystkie pół godzinie. Ale może nie jesteście stworzeni do słuchania tego, ani ja do takiego długiego gadania. Więc koniec, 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 finito. Bardzo Wam dziękuję. Fajnie by było, gdyby się jakieś komentarze pojawiły. Dajcie mi coś od siebie. Ja zawsze czytam, zawsze odpisuję, także byłoby super. Kciuk w górę też się przyda. I do zobaczenia w następnym odcinku.